Mizery, przed pobożnością z wojskiem aniołów klękam z radością. Ja proch mizery, przed pobożnością z wojskiem aniołów klękam z radością. Tu Stwórcę mego wiarą wyznaję, kocham serdecznie, pokłon oddaję. Cieszę się wielce z Twej boskiej chwały, niech Ci się kłania z niebem świat cały.
Z tej boskiej chwały niech ci się kłania z niebem świat cały. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W owym czasie Jezus powiedział swoim uczniom: Ja jestem krzewem winnym, wy zaś latoroślami. Kto trwa we mnie, ja w nim, ten przynosi owoc obfity. Ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. I zbiera się ją i wrzuca do ognia i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, poproście o cokolwiek chcecie, a to się wam spełni. Ojciec mój przez to będzie uwielbiony, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Jak mnie umiłował Ojciec, tak ja was umiłowałem. Wytrwajcie w miłości mojej. Jeżeli będziecie zachowywać Moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja was była i aby radość wasza była pełna. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste, Święty Boże. Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Módlmy się za Kościół Święty słowami: Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś Kościół Twój Święty po całej ziemi rozszerzać raczył. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś licznych i dobrych robotników na żniwo swoje posłać raczył. Ciebie prosimy. Abyś Ojca Świętego, biskupów, kapłanów, kleryków, zakony naszej wiernych uświęcić raczył. Ciebie prosimy. Abyś naszych braci odłączonych do jedności wierze przyprowadzić raczył. Ciebie prosimy. Abyś nam pokoju udzielić raczył. Ciebie prosimy. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Pan z wami.
Módlmy się. Panie Jezu Chryste, chlebie żywy, dający życie wieczne, spraw, abyśmy często od Ciebie przyjmowali i zjednoczeni z Tobą przynosili owoc trwający na wieki, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Zanim udzielimy błogosławieństwa, choć zakończymy naszą procesję w kościele za chwilę wspólnym odśpiewaniem Ciebie, Boże, wielbimy, już teraz chciałbym podziękować za przygotowane ołtarze. W pierwszym ołtarzu przypomniał nam pierwszy ołtarz o krwi przymierza, o tym, że msza święta, Eucharystia, krew przelana na krzyżu jest tym, co łączy nas z Bogiem. Potem uświadomiliśmy sobie obecność Chrystusa w Najświętszym Sakramencie, Jego bliskość, Jego chęć, wolę bycia z nami. Później w kolejnym ołtarzu przypomnieliśmy sobie o Bożym przykazaniu miłości. Będziesz miłował, by w końcu dojść do Chrystusa. I tak przez całe nasze życie, tak jak te ołtarze są takim drogowskazem, tak myślę, trzeba nam iść, jak dziś szliśmy od jednego ołtarza do drugiego. Dziękuję z całego serca za przygotowanie tych ołtarzy, całej uroczystości. Dziękuję strażakom, którzy zawsze tak blisko Pana Jezusa i myślę, że tak będzie zawsze i tak do końca. Dziękuję pocztom sztandarowym za wasze trwanie, straż honorową, za te, te wartości, które te sztandary nam przypominają. Oczywiście dziękuję z całego serca dzieciom, bez których byłoby smutno na tej procesji. Dzięki nim Pan Jezus mógł czuć się tak dobrze, tak kolorowo. Dziękuję za kwiaty przygotowane, za waszą modlitwę. Dziękuję służbie liturgicznej, szafarzom, ministrantom za tą posługę, to przeżywanie wspólnie naszej Eucharystii. I wam, moi kochani, za waszą modlitwę, za waszą wiarę, że mimo że ta pogoda taka niepewna była, to jednak wyraziliście przekonanie, że procesja musi być, że pójdziemy, że powiemy Chrystusowi o naszej miłości. A Jego błogosławieństwo niech teraz nas wszystkich umacnia, napełni pokojem, radością, dobrem.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech strzeże i zachowa to miejsce, jego mieszkańców i ich warsztaty pracy, a także role i urodzaje ziemskie, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.